Katarzyna Pawłowska. Światy równolegle. Nie unikam, a wypatruję ciebie. Mijamy się, żyjąc w innych wymiarach. Niewidzialni jesteśmy dla siebie. Z tęsknoty używam twojej łyżki i rękawiczek. Zostawiam klucze do mieszkania w znanym nam zakątku samotności. Wiem, że usłyszysz, jak dzwonią z tęsknoty za twoimi dłońmi. Tylko nad ranem, zanim wejdę w dzień, w szarowce świtu widzę, jak siedzisz na brzegu łóżka ze spuszczoną głową, starając przypomnieć sobie, gdzie mnie zgubiłeś. A ja na skraju świadomości, mokrej od łez, staram się być namacalna jak ból i radość rozrywające serce jednocześnie, gdy widzę cię na moment przed zniknięciem.